Gołębie są ze mną, odkąd sięgam pamięcią. Jako kilkunastoletni chłopak pokochałem te mądre stworzenia, a pasja do nich z roku na rok stawała się coraz większa i trwa nieprzerwanie do dnia dzisiejszego. Przez te wszystkie lata doskonaliłem swoje umiejętności hodowlane, aby móc rywalizować z najlepszymi. Wyniki nie biorą się z niczego. Oprócz zamiłowania do tego hobby potrzebna jeszcze jest konsekwencja, upór, wytrwałość, systematyczność, ale przede wszystkim to coś – wyczucie do gołębi. Gołębie nauczyły mnie pokory, były powodem wielu wyrzeczeń, jednak ciężka praca hodowlana sprawiła, że zacząłem odnosić sukcesy. Najpierw w skali oddziału, potem okręgu, regionu i Polski. Lata od dwa tysiące dziesiątego do dwa tysiące siedemnastego to okres, gdzie zdobyłem wiele tytułów mistrzowskich. Wychodziłem na scenę z najlepszymi. Wyhodowałem brązową medalistkę na Spartakiadzie w Nitrze. Poznałem wielu wspaniałych hodowców. Rok dwa tysiące siedemnasty to kolejny ważny moment w moim życiu. Zacząłem budować własną firmę. Hodowla gołębi zeszła na drugi plan, a co za tym idzie, wyniki lotowe i hodowlane mocno ucierpiały. Przez kolejne cztery lata byłem skupiony wyłącznie na rozwoju swojej firmy. Lotowanie na pół gwizdka było tylko odskocznią i odstresowaniem. Brak systematyczności, ale przede wszystkim czasu był konsekwencją spadku wyników. Jednak z hodowli nigdy nie zrezygnowałem. Dziś mogę być dumny z tego, że od zera zbudowałem stabilną, ugruntowaną na lokalnym rynku i rozpoznawalną markę firmy. Przyszedł czas, gdzie znów mogę myśleć o profesjonalnym powrocie do mojej pasji z dzieciństwa. Są tacy, którzy myśleli, że po takim czasie nigdy się już nie podniosę i nie wrócę do dawnego poziomu lotowania. Nie przewidzieli jednak, że dzięki temu stanę się jeszcze silniejszy i bardziej zmotywowany. Przywykłem już do kłód rzucanych pod nogi, że całe życie o wszystko muszę walczyć. Nigdy się nie poddałem. Pod koniec dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku powstają nowe gołębniki. Gołębnik rozpłodowy zasilają ptaki z topowych hodowli, dzieci olimpijczyków i najlepszych asów Polski. Sezon dwa tysiące dwudziesty drugi zaczynam od lotowania na gołębie młode. Wynik zadowalający. Wracam do gry. Czy się podniosę i wrócę do dawnego lotowania w kolejnych sezonach? Śledźcie mój kanał i trzymajcie za mnie kciuki. Nazywam się Krzysztof Węglewski i nie powiedziałem jeszcze ostatniego słowa.